W latach 2019,2023 senatorowie Barbara i Bogdan Zdrojewscy, związani z Platformą Obywatelską, otrzymywali świadczenia parlamentarne na pokrycie kosztów wynajmu mieszkania w Warszawie, co łącznie wyniosło około 300 tysięcy złotych. Ze względu na formalne wymogi, zawarli oni dwie umowy najmu na ten sam adres, co europoseł PO uzasadnił potrzebą dodatkowego pomieszczenia do pracy. Bogdan Zdrojewski jest dobrze znaną postacią w polskiej polityce. Pełnił funkcje takie jak prezydent Wrocławia, minister kultury, poseł, europoseł oraz senator. Jego żona, Barbara Zdrojewska, również aktywnie działa w sferze publicznej, była prezesem Dolnośląskiej Zachęty Sztuk Pięknych i pełniła różne funkcje w administracji samorządowej Dolnego Śląska. Oboje od dawna są zaangażowani w działalność polityczną, a ich wspólna praca w Senacie rozpoczęła się w 2019 roku, kiedy to razem uzyskali mandaty senatorskie. Zgodnie z przewodnikiem senatora, który jest dostępny na stronach internetowych Izby Wyższej, senatorom przysługuje zakwaterowanie w domu poselskim, jeśli nie mają zameldowania w Warszawie ani innego tytułu prawnego do lokalu. W przypadku braku dostępnych miejsc, senatorowie mogą wynajmować mieszkania na własną rękę, a Kancelaria Senatu zwraca im koszty wynajmu do wysokości odpowiadającej kosztom zakwaterowania w domu poselskim. W ostatnich latach kwota przeznaczona na wynajem mieszkań przez senatorów zmieniała się od 2,5 tysiąca złotego na koniec 2019 roku, przez 3000 zł od stycznia 2020 roku do kwietnia 2022 roku, do 3,5 tysiąca złotego od tego czasu do stycznia 2024 roku. Wszystkie te informacje rzucają światło na sposób, w jaki senatorowie zarządzają funduszami przeznaczonymi na ich zakwaterowanie podczas kadencji parlamentarnej. Podczas X kadencji Senatu w Warszawie senatorowie Barbara i Bogdan Zdrojewscy wynajmowali mieszkanie pod tym samym adresem, co wywołało dyskusję na temat pobierania przez nich dwóch oddzielnych dodatków na jedną nieruchomość. W rozmowie z nami Bogdan Zdrojewski przyznał, że w przypadku Senatu obowiązywała inna interpretacja przepisów niż w Sejmie, gdzie dwoje polityków mieszkających razem mogło otrzymywać dwa świadczenia. W Senacie nie zezwolono na łączenie dodatków, co skłoniło Zdrojewskich do podpisania dwóch odrębnych umów najmu. Polityk PO wyjaśnił, że rozwiązaniem była kawalerka oraz dodatkowe jednopokojowe studio do pracy, obie znajdujące się przy Sejmie, ale formalnie traktowane jako oddzielne umowy najmu.
Na pytanie, czy obie jednostki znajdują się fizycznie w tym samym mieszkaniu, Zdrojewski odpowiedział, że mimo tego samego adresu, konieczne było zachowanie odrębności umów zgodnie z ówczesnymi regulacjami. Obecnie, jak podkreślił Zdrojewski, w Senacie obowiązuje interpretacja podobna do tej w Sejmie, która pozwala na łączenie limitów na jeden lokal. Sprawa, którą poruszaliśmy, według Zdrojewskiego jest już nieaktualna z uwagi na zmianę przepisów. W trakcie ich kadencji państwo Zdrojewscy pobierali łącznie od 5 do 7 tysięcy złotych miesięcznie na wynajem mieszkania, co stanowi część ich oficjalnych oświadczeń majątkowych. Z dokumentów wynika, że Bogdan Zdrojewski zarobił blisko ponad 660 tysięcy złotych, a jego małżonka ponad 807 tysięcy złotych w ciągu 4 lat, co daje łączną kwotę prawie 1,5 miliona złotego. Te informacje rzucają światło na praktyki związane z wynajmem mieszkań przez polityków, pokazując, jak zasady regulujące te kwestie wpływają na decyzje i działania senatorów.